Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Przemek ze szkoły Green Hornet School. Przedstawię Wam dzisiaj wyrażenie would like to, czyli chciałbym, chciałbyś, chciałaby, chcielibyśmy i tak dalej. Szczególnie jeżeli o coś prosimy, jest to grzeczne wyrażenie, grzeczna forma. Zwróćcie proszę uwagę na takie wyrażenie. I want to get a cup of tea, czyli ja chcę otrzymać filiżankę herbaty. No brzmi to niegrzecznie, brzmi to arogancko, brzmi to roszczeniowo, byśmy powiedzieli, prawda? Także jeżeli o coś prosicie w restauracji, gdziekolwiek, fajnie, abyście użyli tego wyrażenia. Przykładowo, I would like to get a cup of tea. I jeszcze na końcu jak wrzucicie please, wówczas to brzmi ja chciałbym otrzymać filiżankę herbaty, proszę. No brzmi to już o niebo lepiej, prawda? A wy będziecie brzmieli jak ludzie z dobrymi manierami. W kulturze anglosaskiej dobre maniery, generalnie kultura jest bardzo mile widziana. Jak konstruujemy tutaj zdania twierdzące? No, mamy podmiot i później mamy to wyrażenie would like to, następnie jest czasownik w bezokoliczniku i reszta zdania. Czyli przykładowo mielibyśmy I would like to play. Ja chciałbym zagrać, prawda? Możemy też tutaj zastosować skrót, a mianowicie I'd like to play, prawda? Czyli jest I, potem apostrof do każdej osoby, później to d, później mamy like to, później czasownik, w tym przypadku play, prawda? Tak tworzymy twierdzenia. Jak więc tworzymy przeczenia? Bardzo podobnie. Podmiot na początku, później would, następnie not, like to, czasownik w bezokoliczniku, ewentualnie reszta zdania. To samo zdanie, ale przeczące. I would not like to play, albo I wouldn't like to play, albo możemy też jeszcze zastosować tą wersję skróconą I'd not like to play, prawda? Czyli mamy tutaj trzy formy, dłuższe, krótsze, tak wyglądają przeczenia. Jak więc zrobimy pytania? Przerzućcie would na początek. Would będzie na początku, następnie podmiot, później like to, czasownik w bezokoliczniku i reszta zdania. Czyli przykładowo would you like to play, prawda? To by było pytanko. Możemy też zastosować pytanie negatywne. Wouldn't you like to play? Albo jeszcze ta wersja dłuższa pytania negatywnego. Would you not like to play? To są pytania. Jak powinniście odpowiedzieć? Yes, I would. No, I wouldn't. Do każdej osoby będzie tak samo. Jeżeli chcecie brzmieć tak bardziej kulturalnie, grzecznie, zamiast tego wyrażenia ja chcę, bo to brzmi jak takie mm, niewychowane dziecko, tak? Zastosujcie I would like to, ja chciałbym, no brzmi to po prostu lepiej. Ja Wam ślicznie dziękuję. Chcecie poćwiczyć na naszej stronie, zapraszam. Jest kurs gramatyczny, tam są ćwiczenia, tam są odpowiedzi. Poćwiczcie. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się w zdrówku. Cześć!